Hej, cześć, siemanko, witajcie na moim kanale. Ja jestem Tobiasz i pewnie jak słyszycie, nadal jestem chory. Dzisiaj przychodzę do Was z następnym kranikiem kryptowalut i uwaga, mam ważne ogłoszenie, ponieważ daily na moim kanale, które prowadziłem przez ponad miesiąc, akurat dobiega końca. E, jeśli zapytacie dlaczego, no to planuję e, zacząć e, nagrywać filmy na inny kanał. E, oczywiście ten nadal będzie aktywny, ale e, nie tak jak dotychczas, czyli już filmów nie będzie codziennie, będą, nie wiem, dwa, trzy razy w tygodniu, ale y, będę wrzucał też co jakiś czas filmy na kanał o tematyce ogólnie inwestowania, y, głównie pewnie metali szlachetnych, bo jest to taka moja ulubiona dziedzina inwestowania, y, poza kryptowalutami oczywiście. Y, jeszcze z tamtym kanałem to na spokojnie Wam powiem w innych filmach, bo na razie to są bardziej plany, muszę zebrać pomysły na co najmniej tam kilkadziesiąt pierwszych filmów na tamten kanał, tak żeby on był też aktywny. Chcę go poprowadzić całkowicie inaczej niż ten, tak znacznie bardziej profesjonalnie, ale to jeszcze wszystko w swoim czasie. Dzisiaj przychodzę do Was z kranikiem Litecoina, świetnie płacącym, z każdym odbiorem dostajemy plus pięć procent od poprzedniego, czyli, znaczy no przynajmniej tylko dzisiaj, zobaczymy, może też później takie coś będzie. Czyli jeśli poprzednio odebrałem dwa i pół tysiąca litoshi, to teraz odbiorę dwa przecinek sześćset dwadzieścia pięć. Więc po wejściu w link w opisie logujecie się adresem Litecoina z zakładki Deposit na FaucetPayu. Klikamy Go to Sponsors Link. E, ogólnie wyłączcie od razu adblocka, bo was i tak wywali. Teraz musimy kliknąć w jakąś reklamę, żeby po prostu włączyła nam się captcha i przeczekać tam bodajże dziesięć sekund. Znaczy tutaj. Zobaczymy, czy to będzie jakoś bez licznika, bo poprzednio wystarczyło, że odświeżyłem stronę, ale wtedy nie było tak tych reklam. Zobaczymy, jak właśnie teraz to będzie wyglądało. Ok. Pojawiła się captcha, jak widzicie. Mogę wyłączyć już tą reklamę. Kliknąłem captchę i przechodzimy do poziomu pierwszego. Czekamy dziesięć sekund, za chwilę się pojawi licznik. O, jak widzicie, już jest. Są reklamy. Jeszcze mi się nie zdarzyło coś takiego, że wyskoczyło mi okno samemu, ale to zobaczymy. Może jeszcze coś takiego będzie. Ok, tutaj przez liczbę reklam mój komputer trochę zlagował. Przechodzimy do następnego poziomu. Znowu czekamy dziesięć sekund.
I tutaj na dole pojawi nam się przycisk. Ogólnie wiem, że brzmi tragicznie, ale naprawdę no mocne przeziębienie mnie złapało. Ale no filmy trzeba nagrywać. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to w oglądaniu. Klikamy następny poziom. Znowu dziesięć sekund czekamy. I ostatni poziom. A, no jak widzicie, tamten był ostatnim i jak teraz możecie zauważyć, dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć litoshi zostało wysłane na mój portfel. Zobaczymy, czy przyszło. To się chwilkę będzie ładowało, bo mój komputer ostatnio ma dość spore problemy. I jak widzicie, wypłata przyszła. Jest to pięć procent więcej niż w poprzedniej. Poprzednio było dwa tysiące pięćset, teraz jest dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć. Jest to strasznie, strasznie dużo jak na takie kraniki, więc uważam, że warto korzystać z tego kraniku, póki tyle płaci, bo ciężko naprawdę znaleźć teraz takie kraniki, a jak widzicie, balans mają dość mały, jedną trzecią Litecoina, więc no trzeba korzystać, póki działa. Więc to by było na tyle w tym filmie. Niestety kończę on daily, ale dla mnie będzie to trochę odpoczynek, chociaż jak tak teraz myślę, to no, praca nad innym kanałem no, też będzie sporo ode mnie wymagała. A więc no, do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!